Witam wszystkich. Próbuję dostać się do budynku opuszczonego w Zakopanem. Jestem akurat na urlopie. O, już widzę, że można wejść. Postaram się pokazać, co tu się znajduje w tym opuszczonym domu. Był pożar w tym domu. Zauważyłem go przejeżdżając i postanowiłem wrócić. Dom jest dość sporych rozmiarów. No, to była łazienka. Dom drewniany. Nie mam gimbala. Może troszkę obraz trząść. Ale postaram się pokazać, jak już tu jestem, coś z innych miejscowości. Zawsze jakaś nowość. Tutaj jeszcze nie zwiedzałem. Drzwi oparte. O, tu jest klatka schodowa na dół zasypane śmieciami. Taki mały piec kaflowy. No, paliło się tutaj. Ale graffiti jest. No, tu też można było wejść. A, i tu jest klatka schodowa na górę. Wejdę jeszcze na górę, pokażę rachciach, co tu jest. Nie mam przy sobie latarki, także może być mało widać. O, ale ciekawie dość. O, widać tu turystów na zewnątrz. Pokoje. Fuh, straszny smród. Idę dalej. O, tu jak ładnie. Piec kaflowy. Następny łazienka. Następny pokój. Tu zapewne była kuchnia. Tak. Jeszcze kawałek domu. I uciekam, bo atrakcje czekają.
Ja się dziwię, czemu tu tak śmierdzi, a to po prostu ludzie sobie ubikację robią. No niestety. Też fajne pomieszczenie. Sporo mebli. Stare, wszystko rozwalone. A tu chyba przejście do tego samego pokoju. Dobra. Idę na dół. I nie wiem, którym wyjściem wyjść. Tu jest zarośnięte. Przejdę domem na zewnątrz. No, z tej strony wychodzę tak jak wchodziłem. I to by było w sumie na tyle. Mogę pokazać tylko jeszcze z zewnątrz ten domek, jak to wygląda. O, wychodzę przez drzwi. Jest jeszcze zejście do piwnicy, ale tam nie wchodzę. Nie mam latarki. To i tak nic nie pokażę. Tak to wygląda z zewnątrz. I to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam z Zakopanego, Zebedeusz Zwiadowca.